Yo, siemanko, witajcie. Dzisiaj jesteśmy na jakiejś podróbie Minecrafta, ale od razu mamy wioskę, to jest trochę dziwne. Ale jeszcze przed tym wspomnę wam o subskrybowaniu, o lajkowaniu. Chyba że tego nie chcecie robić, to nie musicie, ja was nie zachęcam. Ale fajnie, jakbyście to zrobili, bo ja bym się cieszył. Wszyscy by się cieszyli. Tak w sumie nie wiem, czy to nie jest za głośno, czekajcie. Jak to się ścisza? Bo ja naprawdę nie mam pojęcia, jak to ściszyć. O, już. No. Także poprosiłbym was o to, ale jak tego nie chcecie też w sumie robić, to nie musicie. Po prostu nie musicie, nie. Ale dzisiaj jesteśmy na jakimś trochę zbagowanym Minecrafcie, a ja w ogóle budulca nie mam. Tak jakby. Co to jest? O, to jest chyba kowal. Choć tego to ja nie wiem. No, na razie mamy dwa bochen... sześć bochenków chleba, złoto i sadzonki. No, nawet, nawet bym powiedział, że dobrze. Chodzi o to po prostu, że trochę sobie tutaj pogramy. O, są tam drzewa, więc dobrze, bo będziemy mogli sobie coś z tego zrobić. Bo zazwyczaj się coś robi z drzewa akurat. O, jest jeszcze krowa, to może ją od razu, wiecie, zabijemy. Żeby uzyskać jakieś fajne przedmioty. Może jakąś skórkę, jak się uda. Bo ja nie wiem, czy tu w ogóle tak działa. Chyba tak nie działa, wiecie. Ale kurczak jeszcze jest, dobrze. O, akurat w normalnym Minecrafcie też tak właśnie biega kurczak. Szybko, ale... <clears throat> Świnia w sumie też tak chyba biega. Jak nie, to możecie napisać w komentarzu. A ja teraz pójdę jeszcze zabić tą świnkę. Więc na razie mamy spokój, tak jakby. O, pierwszy level. Ja nie wiem, czy tu się w ogóle da enchantować, cokolwiek robić, ale dobrze, spróbujmy cokolwiek zrobić. Na razie to mamy dopiero praktycznie dwa drewna. Okej, okej, okej. O, jeszcze nie zauważyłem, ale mamy jabłko od tego kowala, więc dobrze. Dobra, wykopiemy sobie to drewienko.
Mm. W ogóle jak mój skin dziwnie wygląda, jakbym miał skórzany hełm na głowie. Ale to jest trochę bez sensu, bo to tak wygląda realnie. Praktycznie realnie ten... Yy, to akurat, co mam teraz na głowie. Tak jakby to był jakiś skórzany hełm, ale nie jestem pewien, czy to jest jakiś hełmik, czy... O, nie wiem, no, po prostu. Dobra, zróbmy sobie może najpierw mieczyk. Bo da się tu mieczyk zrobić. Ja jeszcze w to nie gram. Ale... A to jest mała świnka, mogłem jej nie zabijać, by urosła. Dobra, nieważne. Zróbmy jeszcze to. I to. I to trzeba chyba tak przesuwać. O, no właśnie. Kiedyś chyba grałem w takie coś, takie gówno, ale... Przepraszam, że tak powiedziałem, ale po prostu... Wiecie. Chciałem zobaczyć, czy istnieją jakieś w ogóle podróby Minecrafta, ale tu istnieją takie. Ja w ogóle pobierałem ich dużo, nawet mogę wam pokazać. Tutaj, o. Pobierałem ich bardzo dużo, bardzo. Po prostu tak dużo, że ja nie wiem. Ale jak to na razie wygląda, to tak wygląda. Co ja zrobiłem? Ja nie wierzę, co ja zrobiłem. Okej, mamy drewienko. Mamy budulca, to dobrze. Od razu widzę, że tu jakaś jaskinka jest, co więc sobie zejdźmy tam. Ale ja nie mam pochodni w ogóle, to będzie bez sensu, jak nie mam pochodni. Mhm, dobra. Mhm. Gdzie jest ten crafting? Ogółem. Ogółem to gdzieś tutaj go dawałem, nie pamiętam już gdzie. O, tu jest. Mm, dziwnie te bloki złota wyglądają. Mhm. Te akurat y, gold te, jak one mają, no, sztabki złota raczej. Wyglądają jak w realu, mogę łopatę zrobić złotą, ale nie wiem, czy ty też to, tutaj też tak jest, że y, łopata złota się szybko niszczy. Tak jak w sumie wszystkie złote narzędzia. O, udało się. Dziwny ten Minecraft, ale dobra, może być.
Te piórka się przydadzą. Tylko szkoda... O, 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 o. Właśnie się tak zdziwiłem. To tu się da w ogóle jeść, ja nie wiedziałem. Mhm. Oj, tutaj jest cave'ik duży, ale ja nie mam nic w ogóle. O, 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 może to się da tym wykopać, nie wiem jeszcze. O, da się. Okej. Okej, pyk. Mhm. Mhm. Da się tu zrobić torcze, a ja ich nie zauważyłem, dobra. Postawmy sobie jednego tu, jednego tu. Iron jest, ale ja tego nie wykopię tym kilofem. O Jezus. Mhm, dobra. Jak na razie to jest dobrze. O, tu też tak jest właśnie. Że w wodzie się torcz niszczy. Myślę, że ta... No... Chciałem już powiedzieć gówniana podróba, ale... Mi się zahamowało, to dobrze. Co się tu stało? Um, what? Tak jakby torch się tam zniszczył i... Które to jest w ogóle cobble? Czy to jest ten cobble? Nie, jak to będzie cobble? To jest bruk. Co? Przecież to wygląda jak jakiś, nie wiem, skisłe mleko jakieś. Ale dobra. Mhm. Tu jest węgiel. O tak, węgiel. Dobrze, wykopmy sobie węgiel. No, spokojnie.
Przepraszam was, ale ja jestem trochę chory. Też. Mam chrypę i nie mogę tak gadać, jak zawsze gadam. Czyli normalnie, tylko muszę tak jakby, wiecie, trochę powoli, bo jak będę tak o, szybko, tak, to nie będę mógł w ogóle. Hmm. Nie będę mógł w ogóle gadać. Oby w tej wiosce były jakieś łóżka, bo to będzie bez sensu, jak w wiosce nie będzie łóżek. Bo już mi się coś wydaje, że ta podróba jest taka do niczego, bo zgubiłem wioskę. <laughs> Zgubiłem wioskę. Czajcie to? Hmm. Przepraszam was, że ja tak nie gadam, ale tam był chyba creeper. Ja tak może na chwilkę.
Przeczekamy tą noc i zaraz będę. Więc jak widzicie, po prostu jestem teraz na kreatywnym, bo tam się w ogóle nie da. Ta podróba Minecrafta jest jakaś dziwna, pomimo że tutaj są brodawki, ale to już nieważne. Ta podróba Minecrafta jest jakaś dziwna, ona po prostu tyle mobów, da mobów daje na start, że to jest masakra. Więc jeśli wam się spodobał odcinek, chcecie więcej tych odcinków, to dajcie łapkę w górę, zalajkujcie i po prostu napiszcie w komentarzu, czy więcej chcecie tych odcinków. Więc do zobaczenia i